Gmina Lidzbark Warmiński może się pochwalić kolejną udaną inwestycją. W Kraszewie otwarta została nowa, duża świetlica wiejska. To zupełne przeciwieństwo starej świetlicy, która liczyła sobie zaledwie 73 metry kwadratowe powierzchni.
Bardzo mała świetlica była, ale tam organizowaliśmy różne spotkania, Sylwestra, Andrzejki. Nasi mieszkańcy bardzo lubią się bawić, bardzo są towarzyscy. Dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni dla gminy, że zakupiła ten budynek i mamy teraz taką przepiękną salę, przepiękną kuchnię, przepiękne zaplecze.
Zaplecze będzie miejscem prób i przygotowań lokalnego zespołu Furman.
Oczywiście bardzo się cieszymy, no bo będziemy mieli swoje miejsce, może kapela grać, przyjdą dzieci, trochę coś pograją w ping-ponga. Kapitalnie, bardzo fajnie.
Gminie udało się odkupić i wyremontować budynek, w którym wcześniej był sklep. Prace rozpoczęły się w 2020 roku. Roboty budowlane zostały wykonane z własnych środków gminy systemem gospodarczym poprzez własną kadrę pracowniczą. Całkowity koszt modernizacji świetlicy wyniósł blisko 200 tysięcy złotych. Dla porównania koszt modernizacji zleconej firmie zewnętrznej wyniósłby ponad 500 tysięcy złotych. W rezultacie całego przedsięwzięcia powstała kuchnia z kompletnym wyposażeniem, szatnia dla gości, toalety, w tym toaleta przystosowana dla osób niepełnosprawnych, pomieszczenie gospodarcze, pomieszczenie pełniące funkcję pokoju dla gości, strefa wejściowa z wiatrołapem i sala główna. Łącznie 190 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej.
Tak naprawdę rozpoczęło się to w 2018 roku, trwało to 2 lata tak naprawdę ze względu na długie, przeciągające się negocjacje, tak? Najpierw wystawiono było to za 480 tysięcy, za rok czasu 380. Dla mnie udało się wynegocjować za 300 tysięcy złotych i dzisiaj społeczeństwo może się cieszyć właśnie tak piękną świetlicą.
Na otwarciu świetlicy zjawili się przedstawiciele samorządu lokalnego, muzycy z zespołu Furman oraz mieszkańcy Kraszewa i okolic.
Bardzo się cieszę, że nasi wójtowie, burmistrzowie nie myślą tylko o drogach, o takich typowo materialnych rzeczach dla mieszkańców, ale też coś dla ducha. I dzisiaj mamy tego przykład, świetlica wiejska, następny przybytek kultury, który będzie w naszym powiecie na pewno funkcjonował, bo choćby nawet widzimy w tle zespół, który nam przygrywa, prawda? Mam nadzieję, że mieszkańcy będą z tego korzystać.
W świetlicy odbywać się będą różnego rodzaju imprezy rekreacyjno-kulturalne. Istnieje również możliwość wynajęcia sali na wesele czy inną uroczystość rodzinną.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.